Kapitanie, słyszy pan? Kapitanie Reyes. Wybudza się. Bardzo ładnie. Otwórz oczy. To ja, kapitan Ferran z Tygrysa.
Puls stabilny, ciśnienie w normie.
To Brian Link, lekarz pokładowy.
Gdzie jest Ethan? Tutaj, sir.
Jesteśmy na promie Tygrysa. Zabieram pana na Retribution.
Statek, moja załoga.
Statek jest w dobrych rękach. Proszę spojrzeć. Oto i on. Uszkodzony, ale cały.
Kto was tu ściągnął?
Porucznik Salter poprosiła admirała Rainsa o pomoc. Uznał jednak, że w tych okolicznościach to zbyt duże ryzyko.
Rains nie zgodził się na ratunek?
Taka jest wojna, Reyes. I może to kwestia mojego wyrachowania, ale nie mam zamiaru walczyć tu sama. Wzięłam pilota, obserwatorów i poleciałam na waszą ostatnią pozycję.
Jak wyliczyliście prędkość radialną?
Dzięki tarciu dynamicznemu i szczęściu. Fart. Musieliśmy rozspawać ręce Ethana. Zamarzły, kiedy pana trzymał. Chronił pana do samego końca. To wzorowa postawa.
Kurde.
Raczej straszna sprawa, sir.
Nie bądź taki skromny.
5 sekund do celu. Dziękuję. Ocaliliście nas.
Posłuchaj, zostało nas tylko dwoje. 50% strat to nazbyt wiele. Jest pan w domu, kapitanie.
Spisała się pani na medal.
Robię to, co do mnie należy. Muszę teraz wracać na Tygrysa. Bierzmy się do pracy.
Ostrożnie z nim.
Kapitanie, proszę, zajmę się tym sam.
Ethan, idź do Mac. Niech zrobi ci przegląd.
Co z panem, sir?
Mną się nie przejmuj.
Łatwo powiedzieć.
Salt. Podobno
Gotowy?
zawsze.
Załoga czeka, kapitanie.
No to nieźle. Kto by pomyślał? O, grubo się podziało. Poza tym siema, z tej strony Arkos, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Call of Duty Infinite Warfare. No, muszę wam powiedzieć, że ostatnie wydarzenia były naprawdę grube.
Chodźmy, Reyes.
Naprawdę grube.
Kapitan na mostku.
Sir, admirał Rains na linii.
Stary nie marnuje czasu.
<laughs> Stary.
Włącz go.
Mostek zamknięty.
Kapitanie, dobrze cię widzieć, synu. Po pierwsze, muszę udzielić ci ściśle tajnych informacji. Spotkajmy się w gabinecie.
Tak jest.
Łączność.
Dobra.
Proszę połączyć admirała z gabinetem kapitana.
Tak jest, łączę.
Okej. To lecimy. Ale kurde, Ethan nas uratował. O, nie mogę niestety.
Słucham, admirale.
Mam informację o sabotażyście. Nasz zespół niedawno skończył analizę agenta FOK o kryptonimie Ryan. Więźniowi wszczepiono pewne urządzenie. To transponder. Ciągle nadaje.
O kurde.
Jaką nadaje wiadomość?
Łamiemy szyfr. Póki co powiadomiłem Salter o istotnych dla ciebie sprawach. Wojna trwa, kapitanie. Nie możemy przegrać. Bez odbioru.
Oż ty, czyli on ma jakieś urządzenie.
Połączenie zakończone, sir.
Okej, dzięki.
W terminalu już czekają na ciebie szczegółowe raporty. Można wybrać nową misję.
Dobra, dajcie chwilę tylko. Dobra, jestem z powrotem. Dobra. A nie, tutaj jednak nic nie było chyba takiego, no nie. Reyes, odmowa pomocy. Kurde.
Retribution do Tygrysa, odbiór.
Możecie nadawać Retribution.
Kapitan Ferran, Retribution został zaatakowany przez Olympusa nad Tytanem. Szakal komandora Reyesa oberwał. Na pokładzie był też Ethan. Katapultowali się. Rozkazali 141 wycofać się ze strefy walki. Red mocno oberwała. Zostawiliśmy ich tam samych, bez broni, bez ochrony.
Przykro mi, pani porucznik. Wykonywała pani rozkazy.
Nadal wykonuję. Rozmawiałam z dowództwem o akcji ratunkowej. Admirał Rains odmówił. Nie chce poświęcać 5 żołnierzy dla dwóch.
Czego pani ode mnie potrzebuje?
Rains zabronił mi wysyłać ludzi, ale tobie nie. Znajdź go, Ferran. Służę z tym sukinsynem już od 10 lat. Uratował mi tyłek ze 100 razy. Ja po prostu bez niego nie dam rady.
A właśnie, że pani da radę.
Ale nie chcę.
Ja też nie. Z matematycznego punktu widzenia próba ratowania go to absurd. Ale pochowaliśmy dziś 19 komandorów, a ja nie mam zamiaru stracić kolejnego. Wyślij mi ich ostatnie współrzędne. Zobaczę, co da się zrobić. Wszystko oczywiście nieoficjalnie. Zamelduję ci o przebiegu akcji. Bez odbioru.
Kurde. A, z ostatniej chwili księżyc. Ale to chyba oglądaliśmy.
Starcia na powierzchni Księżyca zakończyły się wraz z odbiciem przez OTS portu księżycowego z rąk FOK. Księżycowy kompleks to główny ziemski terminal towarowy i pasażerski. Wspólna operacja Sił Obronnych Straży Orbitalnej Portu Księżycowego i sił specjalnych, takich jak elitarny oddział KOSA oraz Marines KONZ, zmusiła FOK do odwrotu. Dla wiadomości wojskowych KONZ mówiła Reni Sajan, New Delhi.
Okej. Genewa.
Walki w Genewie właśnie ustały. W Wojska OTS strzegą stolicy KONZ przed inwazją ze strony sił FOK. W dalszym ciągu dopalają się wraki statków, które zostały zniszczone na skutek niespodziewanego ataku na flotę OTS. Prowadzona jest ewakuacja ludności cywilnej, gdyż w niektórych dzielnicach miasta trwają jeszcze pojedyncze potyczki. Rzecznik dowództwa strategicznego oświadczył, że obrona orbitalna jest sprawna, a flota daje odpór wrogom. Póki co walka toczy się poza terytorium Ziemi. Rina Sajan, Nowe Delhi.
Dobra. Klaster uraniański.
Tuż przed chwilą wojska KONZ wraz z elitarnymi oddziałami OTS przeprowadziły atak z zaskoczenia nieopodal księżyca Urana, Mirandy. Nasze źródła twierdzą, że celem był statek FOK, na pokładzie którego znajdowała się jakaś prototypowa technologia. Po krótkim starciu wojska OTS wdarły się na okręt i przejęły prototyp. Oczekujemy na oficjalne ogłoszenie, ale uważa się już, że to ogromny cios dla zdolności ofensywnych FOK. Będziemy uważnie śledzić tę historię. Mówił Paul Bryant z Genewy.
Dobra, Neptun.
Dotarły do nas informacje o zwycięstwie KONZ nad Frontem Obrony Kolonialnej. Służący w ramach OTS oddział KOSA odzyskał prototyp tajnej broni skradziony przez FOK kilka godzin przed dzisiejszym atakiem na Genewę. Przedstawiciele OTS nie chcieli komentować pytań dotyczących specyfiki odzyskanej broni, ani losu inżynierów, którzy zostali rzekomo uprowadzeni przez FOK w momencie napaści na placówkę, w której przechowywana była broń. Będziemy Państwa informować na bieżąco, gdy tylko pojawią się nowe szczegóły. Mówi Jerome Davis dla IW News.
Dobra, i jeszcze Wenus.
Wojska OTS udaremniły atak chemiczny na Ziemię, niszcząc statek Frontu Obrony Kolonialnej przenoszący broń. Mimo to doniesiono nam, że nie udało się w pełni zneutralizować środka chemicznego. Eksperci twierdzą, że próżnia powinna go unieszkodliwić, jednak nie można mieć co do tego pewności, nie znając jego składu. Organizacja Zdrowia ogłosiła, że zajmuje się już przygotowaniem pomocy dla kolonii pozaziemskich. Mówił Paul Bryant z Genewy.
No. To tyle, jeśli by chodziło o to. Tutaj płonąca woda. Proszę bardzo. Dobra. I dane personelu, ale to wszystko było już na początku. Więc co? Lecimy. Zajmijmy się kolejną misją.
Mapa została zaktualizowana i czeka na pan. Tygrys gotów do skoku.
Powodzenia, leć bezpiecznie.
Wzajemnie, kapitanie Reyes.
Wow. Dobra.
Dowództwo wyznaczyło nową misję w pobliżu Merkurego. Dostępna stała się także kolejna misja powietrzna.
Okej, weźmy się więc za tą powietrzną.
Okej. Nagła śmierć, okej. A to skupienie, dwa poszukiwane cele. Dobra, lecimy.
Ejaki FOK uzupełniają paliwo na powierzchni Tytana. Nie spodziewają się nas tam. Nie po bitwie z Olympusem. Weźmiemy ich z zaskoczenia. Przygotować się do ataku.
Okej. Zobaczmy więc, co my tu mamy. Ulepszenie silnika, microlight. Dobra, zostawię to, co mam. Weźmy sobie tym razem może ulepszenie kadłuba. I co? Tutaj weźmy sobie może zabójczyni. O, pogańska ulubienica też. Może weźmy sobie to. Ciemność czy światłość, ona nie zna różnicy i znać jej nie chce. Rozpętaj piekło lub giń. Twoja pogańska oblubienica zawsze będzie przy tobie. Dobra, <laughs> z miłą chęcią weźmiemy to. Zatwierdź zestaw i lecimy.
Pobudka, pobudka, wszyscy na stację. Należy wysprzątać okręt od rufy po dziób. Można palić w dozwolonych pomieszczeniach.
Na Tytana?
Dobra.
Jaka cwana.
A możesz się tym razem postarać i wrócić z nami?
Proszę, przez moment byłaś panią kapitan.
Nie moja bajka.
Szkoda, bo zamierzałem cię awansować.
Ani mi się waż.
Będę pana oczami, Red. Jednostki paliwowe mają ograniczoną zdolność bojową. Głównym zagrożeniem są skeltery i powietrzne Ajax.
Przyjąłem i tam. FOK prawie nas tu wcześniej rozgromił.
Odwet, sir?
No raczej Ethan.
Kosy 1. Wieża informuje o słabej widoczności i silnym wietrze.
Przyjąłem, 1-1 gotowy.
Dobra, no to lecimy. Ale naprawdę jazda jest wielka.
Gęsta mgła, wieża nie kłamała.
Powinniśmy być w pobliżu.
Potwierdzam. Cel jest dokładnie pod wami. Zaznaczam współrzędne na interfejsach.
Widzę liczne statki, co najmniej 5.
Zezwalam na atak, przypalcie ich!
Dobra. Okej. Weźmy sobie Alwina. O kurde.
Rozwal Ajaka, korsarz!
Daję odpalone.
Nie ma. Dobra, pierwszy poszedł. No, teraz to jest bajka.
Sir, nadlatują wrogie myśliwce.
Salt?
Potwierdzam, lecą skeltery.
Okej, dajmy im popalić.
Dobra. Okej.
Flary odpalone.
Dobra. Okej. Zwińmy się. Okej.
Lewa, lewa!
Tam jest.
Dorwij tego Ajaka!
Pięknie. Drugi Jack leży.
Bandzior, przed tobą!
Zostały 3 statki na radarze.
Nieźle.
Jeden Ajax spajczony.
Ładnie, ładnie, Febra.
Kolejny odpadł. Jeszcze dwa.
No.
Cele na naszych tyłach.
Nie ma. Walimy w nich.
Zagrożenie południowy wschód.
Nie ma co, warto było wziąć ten pancerz. Oj.
Zagrożenie na ósmej.
Dobra. Okej. Dobra, spokojnie, spokojnie.
Cele na siódmej.
Okej, zaraz rozwalimy tego A-Jacka. Nie. Nara.
Wróg na pierwszej.
Dobra, załatwmy. Kurde! Nie zauważyłem tych rakiet.
Jeden Ajax spajczony.
Ładnie, ładnie, Febra.
Kolejny odpadł. Jeszcze dwa.
Otwieram.
Kurde, okej.
Pozostał jeden statek.
Kolejny Ajax swajczony.
Uwaga, dwa asy na radarze.
Przyjąłem.
Komitet powitalny.
Asy, co? Dobra.
Leć mi się przedstawić.
Dobra.
Oj, gdzie moje maniery?
No, ja też się przedstawię. Nazywam się Wpierdol. <laughs> Nie. Nazywam się Wpier, a na nazwisko Dol. Dobra.
Wróg na 12.
Okej, pięknie.
Pierwszy z głowy został drugi.
<laughs> Gil! No to poleciał jak gil z nosa.
Wciąż mamy wrogie skeltery w okolicy.
Dobra. Nie. Gdzie mi to z tym?
Zagrożenie na ósmej.
Dobra. Gdzie jest jeszcze jeden as? Dobra. O, widzę go. Dobra. Widzę asa.
Cele na naszych tyłach.
Dobra. Kurde.
Jest! Dobra.
Cele na 11.
Drugi as poszedł w las.
<laughs> Jest, dobre.
Ethan, czysto jest?
Potwierdzam, asy wyeliminowane. Dobra robota.
Drugi as poszedł w las. O nie.
Odpieram.
Nie, dobra.
Musimy zdjąć więcej skelterów!
Okej. Dobra.
Bandzior, przed tobą! Mam! Strzelam!
Nie ma. Gdzie mi tu, no. Dobra.
Wszystkie wrogie Izaki zdjęte. Dobrze wam poszło.
Okej.
Nadal mamy towarzystwo, rozwalmy ich!
Dobra, udało się.
Wróg na 12.
Oj. Dobra. Poszedł. Kolejny skelter poszedł w piorony.
Flary odpalone. Lewa, lewa!
Dobra. Dobra.
Sir, strzelaj dalej w skeltery.
Dobra, tam są kolejne. Zdejmijmy je. Nie. Okej.
Koleś jest za tobą.
Okej. Ała. Tu jest. Jest. Nie, nie jest. A, dobra.
Trafiony.
Wszystkie skeltery zneutralizowane.
Już się rozbił.
Czysto.
Wszędzie czysto, stacja zabezpieczona. Dzięki za pomoc, Ethan.
No.
Dzień jak co dzień, proszę pani.
Kosy skończyliśmy tu. Wracamy na red.
Wieża gotowa na wasze podejście, bez odbioru.
No i to mi się podoba. Wróć na Retribution. Nie no, ale ten pancerz też daje radę.
Wieża, tu 1-1, podchodzimy.
Przyjęłam. Szakale mogą lądować.
1-1.
1-2 nadlatuje.
Dobra.
Proszę zająć miejsce i czekać na drona.
Podwozie wysunięte.
Ała.
Połączenie stabilne.
No.
Witamy w domu.
I to mi się podoba, no. To jest zajebiste teraz. Operacja Nagła Śmierć. Jeszcze nam zostało kilka misji powietrznych, bo wszystkie abordażowe są już zrobione. Więc chyba jeszcze jedna misja nam została tak naprawdę. I nowa kronika filmowa oczywiście.
Wojska OTS wspierane przez KOSy zniszczyły główną stację zaopatrzeniową Frontu Obrony Kolonialnej na Tytanie, największym księżycu Saturna. W trakcie naziemnej operacji mającej odciąć wroga od zapasów paliwa w regionie zginęło co najmniej 100 żołnierzy. Eksperci są zgodni co do tego, że wojna KONZ z FOK potrwa bardzo długo. Jak powiedział przedstawiciel dowództwa strategicznego, wraz z naszymi sojusznikami z KONZ padliśmy ofiarami hybrydowej agresji zbrojnej. To odniesienie do faktu, że po stronie wroga walczą zmechanizowane brygady, za sprawą których liczebność wojsk FOK znacznie przewyższa liczebność aktywnych jednostek Marines i KOS. Mówił Armin Raskow, WNS, Berlin.
Okej. No i fajnie.
Byłem na trzecim poziomie, kiedy nas trafili.
Nie wiedziałem, nic ci nie jest?
Ta, badali mnie już. Ale ci po drugiej stronie korytarza nie mieli takiego farta. Trzy kroki do przodu i byłoby po mnie.
Kurwa.
No naprawdę, miał gość mega farta. Dobra. Kolejni poszukiwani.
Pełny sukces, kapitanie. Skanery potwierdzają brak aktywnych celów.
Dobra. Zobaczmy kolejne nasze asy, jakie mamy zestrzelić, bo tak naprawdę zostały nam tylko asy. Tak naprawdę. Dywizję para, komórki inwigilacyjno-szturmowe. No. Bo tutaj już wszyscy są wyeliminowani, więc tutaj teraz pozostaje nam ich wyczyścić. Dobra, zobaczmy tylko komputer. I chyba weźmiemy się za kolejną misję główną, ale tym się zajmiemy w kolejnym odcinku. Jeszcze tutaj szybko wam dam poczytać na temat tych raportów. O, Operacja Feniks, kontratak. Wszystko dam wam tu poczytać, żeby nie było. Nagła śmierć i hiena cmentarna. A tutaj chyba wszystko już jest. O! Nie, Genewa była. Tytan chyba był. Uraniański. Wenus. Chyba wszystko już było. Więc no. Myślę, że tutaj zakończę odcinek. Mam nadzieję, że się wam podobało. Nie zapomnijcie zostawić łapy w górze, komentarza, subskrypcji. No i nie zapomnijcie grzmotnąć głową w dzwona. To tyle z mojej strony. Trzymajcie się. Cześć!